Come in, come in. I could seat you by the fire. Listen, listen. There's something I must confide. I know I said that it'd be fine. I know I made it look like it'd be alright, but I think I learned my lesson.
Tym razem pora przetestować Smarta. Smarta dosyć wyjątkowego, ponieważ jest to Smart Brabus, czyli najmocniejsza wersja, jaką możecie sobie kupić seryjnie w salonie. Samochód ma silnik o pojemności zero przecinek dziewięć litra z turbiną i osiąga moc stu dziewięciu koni. Całkiem nieźle jak na bardzo malutki samochód. E, Ten bagażnik jest bardzo ciekawy. E, To rozwiązanie po pierwsze zajmuje mało miejsca, więc łatwiej Wam zapakować rzeczy do bagażnika, zwłaszcza jak otworzycie sobie tylko tą szybkę. Po drugie, ta dolna część ma wytrzymałość stu kilogramów, także spokojnie można sobie na tym usiąść. Poza tym miałem już okazję pojeździć Smartem wcześniej, wersją podstawową z silnikiem jeden zero, bez turbo, o mocy zaledwie siedemdziesięciu koni. No, różnica jest tutaj duża, ale nie do tego w tej chwili zmierzam. Miałem okazję pojeździć tym samochodem przez calutki dzień i odkryłem jego jedną bardzo ważną zaletę. Idealny samochód dla spotera. Tak, między innymi właśnie ten podest pozwala na to, że możecie sobie na nim stanąć, e, i zdobyć dodatkowe kadry. Plus to, że autem parkuje się naprawdę wyśmienicie. Najmniejsza szczelina, jaką tylko znajdziecie w centrum miasta, jest po prostu wasza. Zwrotność tego samochodu, do czego dojdziemy i Wam pokażę, to jest coś absurdalnie niesamowitego. I faktycznie to są te największe zalety tego samochodu, czyli ten jego malutki rozmiar, pozwalający Wam w bardzo fajny sposób poradzić sobie w mieście. Dzięki temu w takich mega zatłoczonych miastach jak na przykład Paryż czy Rzym, te auta cieszą się olbrzymim powodzeniem. Za udostępnienie tego samochodu do testu ogromne podziękowania dla Duda Cars z ulicy Olsztyńskiej jeden we Wrocławiu. Powiem Wam, że to auto jest naprawdę mm, bardzo specyficzne. Jeżeli chodzi o wnętrze, jest tutaj po pierwsze bardzo dużo miejsca. Naprawdę, jeżeli chodzi o miejsce dla dwóch osób, jest go tutaj od groma. Jeżeli fotel odsuniemy sobie do tyłu całkiem na maksa, to jest dla mnie wręcz aż za dużo. Kierownica wielofunkcyjna, bardzo dobrze leży w ręku, bardzo dobrej jakości skóra i ładnie wykonana. Jeżeli chodzi o plastiki w środku i ogólnie materiały użyte, możemy tutaj mieć także dodatkowo skórę. Właśnie tutaj na desce i tutaj na boczkach zamiast tego materiału może być skóra. Myślę, że to byłoby jeszcze ciekawsze rozwiązanie niż... No, to jest właśnie zaleta tego auta. To jest jeszcze ciekawsze rozwiązanie niż ten materiał, który tutaj jest. Ten plastik jest... No, tak mam mieszane uczucia co do niego. Myślę, że e, mogłoby być tutaj coś ciekawszego, albo właśnie opcja jakiejś, jakiejś skórki. Przy aucie, które możecie też bardzo mocno spersonalizować, ponieważ mamy tutaj opcję tailor-made, które pozwalają Wam naprawdę bardzo mocno zindywidualizować Waszego Smarta. No, dzięki czemu Multikolorystyka tego auta może być naprawdę spora. E, nie dość, że ogólnie widok do tyłu jest bezproblematyczny. Mamy czujniki parkowania, a mamy także kamerę cofania w tym małym autku. Trzeba się przyzwyczaić do tego, że tutaj praktycznie z przodu nie ma, w związku z czym zawracamy naprawdę w każdym miejscu. Nieraz Wam się wydaje, że nie przejedziecie, a przechodzicie bez problemu. E, mamy tutaj też system nagłośnienia bardzo dobry. Kilka fajnych akcentów, jeżeli chodzi właśnie o tą wersję brabusową, ponieważ podkreślenie tej wersji brabusowej jest zarówno na zewnątrz w postaci dokładek zderzaków, innego układu wydechowego, specyficznego układu wydechowego, który ma dwie końcówki, które są zaślepione, a tak naprawdę wydech jest pod spodem. Są to faktycznie dwa wydechy puszczone w dół, prosto z tłumika. A dlaczego tak jest? Dlatego, że w wersji cabrio spaliny potrafiły wracać do środka samochodu. Mamy tutaj bardzo fajny system multimedialny do obsługi. Tutaj zdobywamy jakieś punkty za ekojazdę. Jeżeli chodzi o ekojazdę i zdobywanie punktów, przejdźmy od razu też do spalania tego samochodu, ponieważ spalanie tego samochodu jest troszeczkę wysokie. I teraz tak, autostrada, tempomat sto, spalanie pięć przecinek osiem. Ok, akceptowalne. Jazda po mieście, bardzo spokojna, wręcz dziadkowa, spalanie około siedmiu. Jazda taka normalna po mieście, w granicach dziewięciu litrów, jazda szybka, brabusowa, pozwoli Wam osiągnąć spalanie nawet dwadzieścia w tym małym samochodzie. Tak, to już jest godne miana Brabus. Bagażnik nie jest może zbyt duży, ale nie jest też całkiem mały. I zobaczcie sobie, że można tam przewieźć naprawdę niemały ładunek. Tak. Kolejny duży pozytyw tego samochodu to jest skrzynia biegów. Automatyczna, dwusprzęgłowa skrzynia biegów, która zmienia biegi naprawdę bardzo szybko. Jeżeli jedziemy spokojnie, to praktycznie nieodczuwalnie. W trybie sport przy takiej szybszej jeździe potrafimy mieć wręcz takie szarpnięcia jak rasowa sportowa skrzynia. Praca tej skrzyni bardzo mi się podoba, ponieważ uważam, że tutaj robi świetną robotę. Silnik też jest przyzwoity. Tu mamy co prawda silnik tylko o pojemności zero przecinek dziewięć litra, który generuje z tej pojemności i trzycylindrowego małego silniczka z turbo aż sto dziewięć koni. Całkiem sporo. Nawet przyzwoity moment obrotowy sto siedemdziesiąt newtonów, który dostępny jest już od spokojnie dwóch tysięcy obrotów. Od dwóch tysięcy obrotów to auto jedzie i to nie ma z tym najmniejszego problemu. Także uważam, że ten silnik spisuje się tutaj bardzo dobrze w połączeniu zwłaszcza z tą skrzynią i samochód jest całkiem szybki. Ok, to nie jest typowy hot hatch, chociaż z takimi się mierzyłem, nie wygrałem, ale też udało mi się dojechać w tym samym czasie do punktu docelowego, co reszta ekipy. I pomierzyłem sobie ten samochód też z ciekawości, żeby wiedzieć, jakie czasy robi na Race Logicu. Udało mi się uzyskać najlepszy czas zero sto, używając kontroli startu. Tak, mam tutaj launch control. Wystarczy się zatrzymać, nacisnąć hamulec Gaz do dechy, auto wchodzi na trzy tysiące obrotów i rusza z launch control. Dzięki temu do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę rozpędza się w raptem cztery przecinek jeden sekundy. Naprawdę nieźle, a do setki w dziewięć przecinek trzy. Też przyzwoicie, jak na takiego malucha. Teraz przyspieszenie od osiemdziesięciu do stu dwudziestu zajmuje mu sześć przecinek dziewięć, prędkość maksymalna sto sześćdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. Co ogólnie myślę o Smarcie? Czy uważam, że to auto ma sens, czy nie ma sensu? Na pewno trzeba wziąć pod uwagę, że to jest drogi samochód i to jest samochód zdecydowanie dla ludzi bogatych, no bo jednak ten samochód w tej konfiguracji brabusowej, tak jak tutaj stoi i go widzicie, kosztuje sto dwa tysiące złotych. Nie jest to mało. Trzeba się liczyć ze spalaniem, które też mogłoby być kapkę niższe jak na tak mały samochód. W zamian oferuję Wam bardzo dobrą dynamikę, bardzo dużo miejsca dla dwóch osób. Bagażnik na jakieś drobne zakupy w zupełności, e, wystarcza, tym bardziej, że możemy się zapakować aż po szybę. Mamy bardzo fajną konfigurację, mamy wysoką cenę, stosunkowo wysokie spalanie, w zamian super dynamika, super skrzynia biegów, która mi się bardzo podoba, plus zwrotność. Największą genialnością tego auta jest po prostu zwrotność. Zawracacie, wydaje Wam się wręcz w miejscu. To jest naprawdę szok, ponieważ zawracacie na raptem siedmiu metrach. Większość aut zawraca na dziesięciu, jedenastu, G-klasa na ponad trzynastu metrach, a ten samochód zawraca na siedmiu metrach. Naprawdę genialne wrażenie.
Dzięki za obejrzenie filmu i zapraszam Was do subskrypcji, byście nie przegapili kolejnych filmów, które już niebawem zawitają na moim kanale.